Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Mamy teraz godzinę 8:40. Ja zaraz będę budziła moich chłopców, bo dzisiaj jest ten dzień, gdy lecimy do Paryża. Zabieramy Was ze sobą do Paryża. Mieliśmy w tym roku w planach, żeby tam polecieć. Mieliśmy lecieć za miesiąc na naszą rocznicę ślubu, ale z racji tego, że Brajeku Łódź jest teraz zepsuta, to mamy szansę polecieć teraz. No bo za miesiąc Braj będzie musiał pracować, będzie musiał odpracować te dni, które Łódź była zepsuta, więc nie byłoby momentu, więc nie byłoby szansy, żebyśmy polecieli za miesiąc, więc lecimy, już jesteśmy spakowani. Ja spałam <laughs> 2 godziny. Ja spałam 2 godziny, mamy ogromny wiatr, więc ja nie dość, że boję się latać, to jeszcze dodatkowo ten wiatr nie wprawia mnie w dobry nastrój. Miałam wstać o godzinie czwartej, miałam się iść wykąpać, ale już koło 1:30 zaczęłam się przewracać z boku na bok, więc no w sumie miałam półtorej godziny, 2 godziny snu, ale to nic. Zazwyczaj tak jest, że jak gdzieś lecimy, to lecimy właśnie rano koło 7:30 i zawsze jest tak, że jedno z nas, zazwyczaj ja, nie śpimy, właśnie po to, żeby nie zaspać. I wczoraj po raz pierwszy zdecydowaliśmy, że oboje pójdziemy spać, ale ja <laughs> nie dałam rady spać. No tak jestem zbudowana. Także ja idę budzić chłopców i zobaczymy się później. Bonjour, bonjour, jesteśmy w Paryżu. Idziemy teraz sobie coś zjeść. Zrobiliśmy check-in do naszego hotelu. Jest, honey? Z racji tego, że nasz pokój nie jest gotowy aż do 16, to mamy jeszcze ile? 3 godziny na poszwędanie się.
Nie, no.
Na poszwędanie się. No i idziemy coś zjeść, bo w sumie chłopcy są na kanapkach od samego początku dnia, a my nic nie jedliśmy, także najwyższy czas, żeby coś zjeść.
<laughs> Już jest czas. I when in France, you have to eat the
Słucham?
And when in France, you have to eat the food. Ja, oui.
Tak, a przed nami jest Italian Restaurant.
Akurat. To chodźcie nami, witamy.
Ja myślę, że idziemy w bardzo złym kierunku.
Nie, to jest tam Arc de Tar. Park.
O!
To jest Seven Lane thingy. Chodźcie nami, zobaczymy, co będzie. Może coś będzie, ale jedzenia będzie, na pewno.
It's gonna be dark.
Mom, I'm too hungry.
You wanna order?
I want to order this.
Show daddy.
Dad, I want to order this.
Dostaliśmy się w końcu do naszego pokoju hotelowego i pomyślałam, że Wam go pokażę. A więc wchodząc mamy po lewej stronie piękną, dużą szafę z lustrem, w środku są wieszaki, deska do pracowania, wszystko co trzeba. Po prawej stronie mamy łazienkę. Łazienka jest z wanną. Tutaj mamy kibelek. Mamy też takie fajne lustro, umywalkę. Powiem Wam, że ze wszystkich hoteli, w jakich byliśmy, ten wydaje się najbardziej czysty i taki, wiecie, przyjemny. Nawet ta wanna wygląda taką wypucowaną. Mamy wannę i ta wanna się wydaje właśnie taka bardzo czyściutka, nie jest nigdzie żółta, zarysowana ani nic, także z przyjemnością się w niej dzisiaj wykąpiemy. I wchodząc do naszego pokoju mamy dwa łóżka w rozmiarze queen bed, takie bardzo, wiecie, ładne, porządne.
I want to order this. Can you make me a pizza?
No powiem Wam, że ten hotel robi wrażenie, nawet w takim rodzinnym pokoju.
I need a pizza.
Mamy bardzo przyjemny fotel. Widok jest, powiem Wam, na jak takie kamieniczki. Tam na dole mamy fajną restaurację.
Mom,
Tutaj czeka na Brajego list.
mommy.
Mamy też jakieś napoje, także wszystko ogarniemy. Dzień dobry, witamy się z Wami z drugiego dnia w Paryżu.
It's
Z pierwszego naszego takiego pierwszego, w sumie to z pierwszego pełnego dnia w Paryżu, prawda? Wczoraj po wejściu do naszego pokoju rozłożyliśmy się na łóżkach. Jokuś zasnął, ja zasnęłam, chłopcy poszli, Bryce z Helgim poszli na super obiadek, więc nasz wczorajszy dzień skończył się na spaniu. Ale jedliście coś dobrego, no nie? Zjadłeś, Bryce zjadł kaczkę, to znaczy kaczątko, młodą kaczkę. Helguś zjadł hamburgerka, Bryce powiedział, że to wszystko było takie fancy mancy, także fajnie. A teraz idziemy na śniadanko. Tak, zaczynamy nasz pierwszy pełen dzień w Paryżu.
We are going in the Eiffel Tower.
Eiffel Tower? Oh my god.
Yeah, he said that. Paris.
What is this?
You told.
Louis Vuitton?
Yes.
And where are we?
This is not in Paris.
Paris!
Huh?
Popatrzcie, gdzie jesteśmy. O, wyszło słońce, więc nie wiem, czy mnie będzie widać, ale jesteśmy pod wieżą Eiffla. Helguś, don't. Jesteśmy pod wieżą Eiffla i czekamy teraz w kolejce po bilety, ale kolejka rusza się dość szybko, także super. Już nie możemy się doczekać. Jokuś w nocy aż nie mógł spać, bo rozmawiał cały czas o tym, że pójdziemy na wieżę Eiffla, także małe marzenie w tym roku już będzie spełnione. Brai, cieszysz się?
Bardzo.
Brai był już w Paryżu na wymianie, jak miał chyba 16 lat. My jeszcze nigdy nie byliśmy tak razem, ale Brai był tylko na drugim piętrze w wieży Eiffla, a my dzisiaj chcielibyśmy wyjechać do samej góry. Zobaczymy. Yes, honey. Jadę teraz taksówką, bo chciałam pojechać do sklepu Lush. Już się nie wyrobiliśmy z chłopcami i też powiem wam, że potrzebowałam chwilki dla siebie, więc jadę kupić im kulę do kąpieli. Niby taksówką mam niedaleko, bo chyba 9 minut, ale wrócę sobie na nogach, bo to jest 20 minut chyba spacerkiem, więc spokojnie sobie wrócę, jest jeszcze w miarę jasno. Nie wiem, dzisiaj czuję jakaś taka napuchnięta, brzydka i w ogóle, więc no po prostu potrzebowałam chwilki dla siebie, więc jadę. A na wieczór zamówiłam nam stolik w takiej super restauracji, więc mam nadzieję, że sobie też fajnie tam czas spędzimy. No. Na koniec dnia każdy z nas idzie do... Do koniec dnia każdy z nas idzie do wanny i dzisiaj byłam w Lushu, kupiłam chłopcom takie super kule minionkowe, no ale oni za szybko je rozpuścili, zanim jeszcze mogłam wam pokazać. Brai dzisiaj dostaje bardzo męską kulę, czyli kupę jednorożca. Dosłownie się to nazywa unicorn poop.
Ale powiedziałem ci, masz kupić jakiś męski.
Ma glitter, wszystko. Unicorns są bardzo męskie, Brai. <laughs> Więc nalewam mu już tutaj wodę, dla Brajego. Wrzucamy kulę i będzie się kąpał. Dzień dobry, witam się z wami z ulic Paryża. Właśnie wyszliśmy z naszego hotelu i idziemy do patisserie, czyli do piekarni, gdzie zjemy croissanta. Jest to już nasz trzeci dzień w Paryżu, drugi taki pełen dzień w Paryżu. <laughs> I jeszcze nie spróbowaliśmy tego cudownego wypieku. Powiem wam, że trudniej jest znaleźć piekarnię w miejscu, gdzie jesteśmy, niż nam się wydaje. Wczoraj poszliśmy na nogach Tak z 2 kilometry pod wieżę Eiffla i przeszliśmy obok tylko jednej piekarni, która specjalizowała się w wypiekach z pistacjami. No i tam nie weszliśmy. I wczoraj obudziliśmy się koło 8, a pierwszy posiłek zjedliśmy o 15 i była to bagietka na wieży Eiffla. Także nie polecam takich przeboi z dziećmi. Więc stwierdziliśmy, że dzisiaj nie będziemy ryzykować i po prostu poprosimy nasz hotel o to, żeby nam powiedzieli, w którą stronę mamy iść. I okazało się, że około 700 metrów spacerkiem możemy sobie podejść do super piekarni, gdzie mają super wypieki. Tylko że zazwyczaj chodziliśmy w złą stronę, dlatego nigdy nie przeszliśmy koło żadnej. Dzisiaj jest niedziela. Dzisiaj mamy niedzielę i weszłam na wyższą dawkę Saxendy i trochę mnie boli żołądek. Nawet nie żołądek, tylko i trochę mnie boli brzuch. Tak się czuję trochę niedobrze, ale mam nadzieję, że zaraz mi przejdzie i to tylko dlatego, że jestem głodna. Na dzisiaj jeszcze jakiegoś wielkiego planu nie mamy. Chcielibyśmy zobaczyć Notre Dame, ale jesteśmy w takim miejscu w Paryżu, że wszędzie mamy na nogach. Nie przeszkadza nam też przejść godzinę czy coś, żeby... Nie przeszkadza nam też przejść godzinę albo coś do jakiegoś miejsca, więc no nie mamy problemu z tym. Możemy sobie pochodzić. Po Reykjaviku nie ma co za bardzo chodzić, więc zawsze się cieszymy, jak jesteśmy w jakimś europejskim mieście, że jest dużo chodzenia.
Bonjour. Powiem wam, tylko brakuje kiełbasa Orlena do tego lala.
<laughs>
Oui.
Przyszliśmy do piekarni i niestety podano nam takie stare croissanty. No nie było to najlepsze. Brak zjadł eklerka, ale wróciłam się tam po bagietkę. Akurat wyszła też, akurat dołożyli świeże, więc jest świeża, chrupiąca i chyba i czego więcej trzeba na śniadanie w Paryżu.
Chloe. Chloe.
Idziemy teraz do Notre Dame i Jokuś ma mój telefon, na nim ma włączone Google Maps i pokazuje nam, w którą stronę mamy iść. <laughs> Tylko trochę nam ten nasz nawigator ucieka. No cóż. <laughs> The joke run away?
Yes, I always get them in trouble.
Oh god. Yeah.
Yeah.
You could. When you run away, you cannot be our navigator.